Cześć, witajcie z tej strony Papaj i witam was w następnym odcinku. Dzisiaj ponowna dawka goryczy. Tak, jest mi niezmiernie przykro. Generalnie pupile doprowadzają mnie już do szału. E, najpierw mieliśmy problem, że musieliśmy odpuścić tutaj jednego pupila. E, wydaje mi się, że był to Kulkon. Tak, wczoraj e, chcieliśmy bardzo ubić Kulkona. Niestety mały procent sprawił, że no nie biłem go. Przerzuciłem się na lisownika. No i jak sami widzicie, nie ubiłem go, a jest już po osiemnastej. Ech, no taka moja reakcja na to. Mm, mega kusiło mnie tam już jakieś grzyby odpalić albo coś, ale mówię, kurczę, no nie wiadomo ile na to wydam. Miałem chyba osiem albo dziesięć procent. Mogłem wydać dwa grzyby, mogłem wydać pięćdziesiąt. Mówię, no nic, poczekam przez tydzień. Mm, I po prostu no w przyszłym tygodniu go złapiemy, nie? No, nie ma co. No chyba że uda mi się, no Ponikonika dobijemy po prostu też do stówy, tak? I no jeśli uda się ubić jakimś cudem wykijadło, no to może jednak wtedy będę maksować po prostu wykijadło. Zobaczymy w okolicy niedzieli, bo tak naprawdę za dzisiaj mamy środę, czwartek, piątek, sobota, niedziela. W niedzielę będziemy mieli dziewięćdziesiąty dziewiąty level na Ponikoniku, czyli w poniedziałek wbijamy setny. No i tym oto sposobem e, no jest jeszcze przed środą czas, żeby ubić wykijadło. Jeśli je ubijemy, no to po prostu decyzja jest taka, że no co no, będę ulepszał sobie wykijadło. E, być może no stracę na tym ten tydzień, ludzie będą te dwadzieścia leveli do przodu, no ale jak dojdziemy do setek, no to wykijadło no jest dużo silniejsze w P V P, więc sprawdzimy. Teraz cała nadzieja tutaj w naszym ogniu, żeby do piątku, czyli no myślę, że na pewno, bo zdążymy wbić dziewięćdziesiąty siódmy poziom w piątek na Chompiku, żeby ubić Infernixa, nie? Fajnie by było. Nie wiem, czy Infernixa też nie dobije do stówy, chociaż trochę mi szkoda, bo już będę mieć jednego zwiada na stówie. Dzyńka też w sobotę będzie na stówie. I tak to obecnie wygląda, no. Że chyba nie potrzebuję kolejnego zwiada sobie póki co, y, mam na myśli pod, pod gildijną po prostu hydrę, tak? Żeby tutaj móc atakować sobie ją później y, klasą taką, jaka najlepiej będzie siadać. Mm. Y, co jeszcze na pewno przelało troszkę goryczy, to loch. Atakowałem sobie dzisiaj z rana, bo troszkę potrzebowałem dawki dopaminy. Mówię, a zaatakuję portal, zobaczymy co to z tego będzie. No i zobaczcie to. Punkty życia zero. <laughs> Ale przeżył. Przeżył, więc no jest mega przykro, bo, bo jestem nie dosyć, że raz go nie zaatakowałem. Ej, nie, czekajcie.
Jest jeden jeden. No tak. No tak, no nie przeżył, już, już zwątpiłem. Yy, no mam oczywiście tą walkę zapisaną, zaraz sobie ją zobaczymy. Ale no póki co to mamy jakieś pieprzone pasmo samych niepowodzeń i to jest, <laughs> to jest kolejny przykład tego, jak, jak żałosne są teraz te dni, no naprawdę. Ja już nie wiem, czy mam się śmiać, czy płakać, ale wszystko tak aktualnie wygląda. Wejdźmy sobie tutaj i zaraz tak, tu jest właśnie ta walka z bestią. No i dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące H P zostało tylko żałośnie. Natomiast no siadło nam trochę, odblokowaliśmy się i procenty nie są już aż takie żałosne. Padła w końcu ta dama z brodą, której już no nie mogłem oglądać. Okropny jest ten awatar. Jakoś tak nie lubię go i zwłaszcza przez to, ile tak naprawdę prób mi zjadł. No to na szczęście porządnie dostał tym młotem i padł. Następnie, no to też dobra, już usunę. Następnie padła zjawa, czyli pierwszy mrok. Pierwszy mroczny mrok. Tutaj już miały okazję sprawdzić się nasze gierki. I teraz tak, no tutaj najpewniej, yy, chociaż kurczę, oni bardzo słabo się prezentują póki co. No ja wiem, że oni nie mają rewelacyjnych przedmiotów, ale czyli tutaj bardzo dobrze my po prostu się pokazaliśmy. No tak close, ale no ten loch miał być close, on, na niego mieliśmy chyba piętnaście procent. Yy, I sytuacja wygląda tak, że no na kolejnego to już to była formalność tak naprawdę. Yy, no siadło to chyba za pierwszym razem, chyba tak. Tam po godzinkach było widać na pewno. No i tutaj co? Yy, Woj wiadomo, no ciężko miał cokolwiek zrobić na zwiada. Tutaj Maguś fajnie jeszcze wykorzystał potencjał. Zobaczmy jak Kunegunda, bo ja tych walk nie oglądałem wtedy, więc nawet nie wiem. No ale no tu już jest lepiej, bo do, do połowy ubiły. Nawet ło, no Kunegunda bardzo ładnie porobiła. No i tak sytuacja się ma, że ubiliśmy. I jak wyglądają dalej lochy. W strefie światła na tego całego maga mamy dokładnie piętnaście przecinek czterdzieści sześć procent. No czyli sporo, to jest naprawdę dobry procent. Tylko no na razie tego nie będę bił. A dlaczegoż to? Bo mamy większe procenty na wieżę. A każdy jeden procent, y, każdy jeden poziom ubity, to nie dosyć, że to jest epicki przedmiot, to jest dodatkowo jeden procent więcej złota z wypraw.
No i to jest y, konkrecik, nie? Wiecie, no do stu procent zanim dobijemy sporo minie, ale zamiast dostać na przykład milion, to ja już będę dziesięć tysięcy do przodu za jakiś czas. Czysty przykład, nie? Mm, I tak się właśnie robi late game. Na tego pierniczka mamy siedemnaście i pół procent, więc y, no już jeszcze lepsze liczby niż w Cyrku Grozy. Ale przed pierniczkiem y, zaatakujemy sobie jeszcze mroczek, bo na mroczek mamy siedem, żeby nie skłamać. Żeby nie skłamać, gdzie ja to mam, gdzie ja to mam, ej, znikło mi, sekundkę. sześćdziesiąt cztery przecinek osiemdziesiąt dwa procent, więc y, no też mega fajne procenty. Y, Natomiast y, jak długo będę robić ten mrok, już wam mówię. Mm. No to będzie ostatnia postać, bo później jest y, zwiad. Na zwiada mam dwanaście procent i na piątą postać, y, czyli po tym zwiadzie mam czterdzieści dwa procent, czyli dużo, no ale nie będę na tych dwunastu procent się cackać. Plan wygląda tak, że ubijemy sobie po prostu zombiaczka, tam wpadnie jakiś epiczek, damy go komuś tutaj z pachołków, oni są już prawie ubrani. I y, później sobie pójdziemy na wieżę, fajnie jakby ta wieża dzisiaj padła. No i później będziemy sobie bili tutaj cyrk i może jakiś epiczek fajny pod nas poleci, więc zobaczymy. E, Ja dzisiaj jeszcze nie robiłem awki oczywiście, więc e, będziemy robić awkę, bo mam chyba dwa albo trzy pupile do znalezienia, chyba dwa. To już też na szybko mogę zweryfikować. Yy, Dwa. Mm, Lisorożca i ogniopląsa to są dokładnie pupile yy, światło, czyli pupil, na którego mógłbym w teorii przechodzić, tylko wbijam dzynkę do setnego i zastanawiam się, czy nie zaryzykować pod ptasia, wiecie? Tylko e, sprawdzę, jak sobie radzi lisorożec na Paldona, ewentualnie Heraldon. Kurczę, no nie no, Heraldona nie ubiję. Muszę się tu jeszcze zastanowić, bo no ja mam dosyć dużo tych pupili. E, Tego również będę prawdopodobnie mógł znaleźć, zanim będziemy bili Paldona. E, Tego będziemy mogli znaleźć tak naprawdę. Tego będziemy mogli szybko znaleźć. Ja będę mieć bardzo silne to środowisko, bo im więcej jest pupili w danym stadzie, tym silniejszy jest ten pupil. E, Dlatego też ja myślę, że no ten ptaś będzie do ubicia. Jezu, ja tutaj tak daleko, ale no lisorożca znajdziemy. E, No pokombinujemy. Fajnie by było mieć tego ptasia, bo to jest bliźniacza sytuacja do wykijadła. Że no wykijadło i ptaś to są takie kocury, nie? W później w P V P, że naprawdę głowa mała. I możemy znaleźć też właśnie tego ogniopląsa, to jest ta postać, no ale fajnie, bo, bo też nam wzmocni po prostu środowisko. A jutro możemy znaleźć przepałkę. Yy, jutro możemy znaleźć przepałkę i to będzie na tyle na razie.
No ale tak czy siak przyjemnie. O lochach powiedziałem, a ręce powiedziałem, no to wróćmy do twierdzy. W twierdzy żadnych rewelacji, poza tym, że mamy fajne ilości surek, że leci nam twierdza dalej. No surek mamy naprawdę konkretnie. Będzie już na, na kwaterki jakieś, może będzie na twierdzę nawet, więc zobaczymy. Kości dzisiaj robiłem, w kibelku płukałem kamieniem ponownie. Szynk dopiero będziemy robić. No i podziemia. Podziemia. Mamy tutaj ładnie już wszystko na szósteczkę. Władka mamy na czwóreczkę. Władka lekko przytrzymałem, ponieważ biłem na razie golasów i to P V P bardzo łatwo siadało. Natomiast przyraszowałem delikatnie kopalnię złota. I powodem jest po prostu to, tak jak mówiłem, ja jestem bardzo łasy na to złoto. Eventy, będziemy mieli złote zbiory, więc będziemy mieli znowuż więcej golda. No i tutaj tego golda też jest więcej. No a każdy gold nam się przyda. Więc już będziemy mieli na weekend gotowy, gotową kopalnię szósteczkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, no ale teraz to już jest tam tysiaczek na godzinę. Na szósteczce będzie to trochę więcej. Podczas eventu to już jest dwa tysiące golda na godzinę przy, przy tym levelu. Więc no zobaczcie, że to nie jest też jakoś wcale malutko. Wiadomo, że statystyki kosztują już tych tysięcy czterdzieści. No ale w jeden dzień jestem, no już w jeden dzień mam taką statystykę na ten moment, więc to też gdzieś tam nam się odkłada. No i podziemia właśnie wyglądają tak, że zbieramy sobie duszę już na, na serce siódemeczkę, ewentualnie na Władka, którego w sumie będę mógł dzisiaj postawić, więc o dwudziestej trzeciej. No to Władka sobie jeszcze puszczę na noc, żeby jutro mieć na pewno P V P zaliczone. I później będziemy jutro zbierać jeszcze na serce siódemkę, później ekstraktor, wrota i tak będziemy się bawić. Natomiast w menadżerze areny sytuacja wygląda tak, że mamy dwieście czterdzieści dwie runki, najprawdopodobniej jutro rano, no bo dzisiaj nie uzbieramy sześćdziesięciu runek, no to jutro rano będziemy robić sobie restart i będziemy farmić już, no to jest przedostatni restart, to jest ostatni restart teraz przed tysiącem. Kolejny restart odblokuje nam już runy i wtedy będziemy chcieli sobie znaleźć, będziemy sobie chcieli znaleźć, jak to się nazywało, stojak, stojak na zbroję S F Game. Jak go zdobyć? Muszę sobie na szybko przypomnieć. Stojak, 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 bo teraz zwątpiłem. No tak, stojaczek właśnie będę mógł na tysiąc run odblokować. I stojaczek ten też później. Stojaczek też ten później nam Yy, na tysiąc run będzie do kupienia. Więc yy, no będziemy chcieli go wyłapać, żeby mieć E Q pod awkę i jeszcze bardziej gdzieś tam boostować to wszystko. Tutaj zbliża nam się zaraz czas warty, ale ja szynk będę sobie robić już out of stream. Mniej więcej wam wszystko już powiedziałem, tak się prezentuje nasze konto i będę się z wami żegnać. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie zostawić lajka, suba, żebyście nie przegapili następnych treści. A kolejny filmik będzie taki jak ta walka, czyli udany, więc tym bardziej śledźcie kanał. Trzymajcie się i cześć.